Dwiema najpopularniejszymi formami prowadzenia działalności jest oczywiście jednoosobowa działalność gospodarcza oraz spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Omówię w tym filmie różnice w opodatkowaniu oraz oskładkowaniu obu tych rodzajów działalności gospodarczej. Przedsiębiorca prowadzący działalność w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej podlega opodatkowaniu podatkiem dochodowym osób fizycznych. Jest on co do zasady zobowiązany do odprowadzania miesięcznych zaliczek na podatek dochodowy oraz do składania deklaracji rocznych. Ma możliwość wyboru formy opodatkowania pomiędzy skalą, podatkiem liniowym a ryczałtem, który jest dostępny w większości rodzajów działalności gospodarczej. W zakresie ryczałtu pamiętać jednak należy, że przedsiębiorca nie może obniżać przychody o koszty prowadzenia działalności gospodarczej. Ważnym elementem w jednoosobowej działalności gospodarczej jest fakt, że przedsiębiorca prowadzący taką działalność będzie zarówno obowiązany do opłacania składek na ubezpieczenia zdrowotne, jak i ubezpieczenia społeczne, więc koszty prowadzenia tej działalności w zakresie miesięcznym, szczególnie jeżeli ta działalność ma niewielki zasięg, będą znaczne. Na początku prowadzenia działalności gospodarczej przedsiębiorca oczywiście ma prawo do skorzystania z preferencyjnych zasad oskładkowania w tak zwanych ulgach na start, czy następnie małego zusu. Natomiast maksymalny okres preferencji przy zastosowaniu ulgi na start i małego ZUS wynosi mniej więcej dwa i pół roku. Spółka z o o jako osoba prawna podlega opodatkowaniu podatkiem dochodowym osób prawnych. Jej dochód podlega opodatkowaniu na dwóch szczeblach. Na poziomie spółki dziewięć procent lub dziewiętnaście procent w przypadku podatników innych niż mali oraz ewentualnego wynagrodzenia wypłacanego beneficjentom tej spółki. Sama spółka, jak również z reguły wypłaty, na przykład dywidendy na rzecz wspólników, nie podlega ubezpieczeniom społecznym ani ubezpieczeniu zdrowotnemu. Jest ona jednak płatnikiem składek z obu tych tytułów, na przykład w przypadku, gdy będzie pracodawcą, więc będzie obowiązana do obliczania i wpłacania tych składek. Sama spółka z o o nie podlega ubezpieczeniom zdrowotnemu ani społecznemu. Co istotne, wspólnicy spółki z o o z samego tylko pełnienia tej roli w spółce również nie podlegają ubezpieczeniom. To samo dotyczy członków zarządu niepobierających wynagrodzenia.
Tematem ściśle związanym z podatkami w spółce z o o są możliwości wypłaty pieniędzy ze spółki. Poza dywidendą, która jest opodatkowana na poziomie dziewiętnastu procent, możemy zastosować między innymi umowę o pracę, umowę zlecenie, umowę o dzieło, e, wynagrodzenie członka zarządu, bądź tak zwany artykuł sto siedemdziesiąt sześć K S H, czyli powtarzające się świadczenie niepieniężne. Innym modelem, e, jest tak zwany najem prywatny, czyli wynajem do spółki prywatnych ruchomości lub, e, nieruchomości, m, takiego beneficjenta. Pamiętać należy, że w kontekście spółki z ograniczoną odpowiedzialnością funkcjonować będziemy w tak zwanym zamkniętym obiegu pieniądza. To znaczy, że każda wypłata ze spółki musi mieć swoje uzasadnienie. Problemem staje się sytuacja, w której wspólnik ponosi z konta spółki wydatki, e, o charakterze prywatnym. Ponoszenie przez spółkę takich wydatków, to znaczy wydatków na cele osobiste wspólnika, może powodować powstanie przychodu z tytułu nieodpłatnych świadczeń, jak również wyłączenia z kosztów uzyskania przychodów takiego wydatku. Dlatego też pamiętać należy, że w przypadku, e, funkcjonowania w ramach spółki z ograniczoną odpowiedzialnością ważne jest rozdzielenie finansów osobistych od finansów związanych z działalnością operacyjną spółki.